Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Witamy, jesteśmy w Gimnazjum numer dwa w Lublinie. Dziś przeprowadzamy trening już prawie że końcowy, gdyż zbliżające się mistrzostwa dwudziestego czwartego i piątego marca, Mistrzostwa Polski w armwrestlingu i tutaj mamy ze sobą Dawida. Dawid, powiedz nam, jak idą przygotowania do Mistrzostw Polski?
No wiesz, przygotowania bardzo dobrze, już mnie prawa ręka troszkę boli, się troszkę posiłowałem, no ale dobrze jest, wszystko się wygoi, jest wszystko okej, no posiłowaliśmy się trochę, tutaj przyszedł z Ukrainy jakiś chłopak, bardzo dobry, nie dałem mu rady, no niestety.
Powiedz nam, jak oceniasz swoje szanse na mistrzostwa?
No na mistrzostwach, no przygotowałem, przygotowywałem się bardzo długo, też, no myślę, że powinien być jakiś medal, powinien być, no liczę na... <laughs>
Aha, czy przygotowania do y, Mistrzostw Polski przebiegły spokojnie, bez kontuzji?
Yy, przygotowania tak, bez kontuzji. Żadnych nie miałem takich bardziej uległych, żebym miał dłużej jak podłamanie ręki czy złamanie. Nic takiego nie miałem. Wszystko jest bezpiecznie.
Powiedz nam, y, czy będą to y, pierwsze twoje takie poważne zawody, jak Mistrzostwa Polski?
No, pierwszy raz będę, bo już ćwiczę niecały rok, to powinno być dobrze. Na debiutach też wystartowałem, w Ciechocinku też byłem, no wiesz, powinno być dobrze.
Aha, no dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Oddaję głos do studia.